Ćwiczenie mobilizujące powięź powierzchowną odcinka szyjnego. Przykładasz rękę w okolicy obojczyka i wykonujesz ruch odchylenia głowy w tył połączony ze skrętem, tak żeby odczuwać rozciąganie w okolicy szyi. Wykonujesz to po obu stronach. Kiedy trzymasz rękę po prawej stronie, ruch głową wykonujesz w stronę lewą. Możesz też położyć dłoń w okolicy mostka i wykonać odgięcie głowy do tyłu delikatnie. Ruch jest spokojny. Masz odczuwać rozciąganie na przedniej stronie szyi.